Rozdział dwadzieścia dwa. Cena krwi. Komnata pulsowała jak żywe serce. Ściany wydawały się oddychać, a każdy oddech wydawał z siebie syk, jakby kamień nasączony był oddechami setek dusz. Powietrze było tak ciężkie, że w płucach paliło, a każdy krok odbijał się echem, które brzmiało jak krzyk uwięzionego człowieka. Katherine stała na krawędzi kręgu, dłoń wciąż ściskała zimną stal latarki. Strumień światła tańczył, chwytając w objęciach cienie, które układały się w twarze, twarze wykrzywione bólem, przerażeniem, desperacją. Oni, oni nas testują, szepnęła Chloe, głos miała zdławiony, czekają na coś. Nie testują, odparł Harold, głos mu drżał, ale brzmiał, jakby niósł w sobie starą wiedzę, oni chcą ceny. Zawsze chodzi o cenę. Daniel odwrócił się do niego, o czym ty znowu mówisz, Harold? Mów wprost, bo inaczej. Inaczej zginiemy, przerwał mu Harold, widziałem to w księgach Blackwoodów. Komnata zła żyje ofiarą. Żąda krwi, aby nie pochłonąć wszystkiego. Sara zakryła usta dłonią, jej oczy lśniły łzami, czy ty sugerujesz, że jedno z nas? Cisza. Nawet szepty, które dotąd rozlewały się po sali, jakby ucichły, wsłuchując się w tę rozmowę. Nagle łańcuchy na ścianach zagrzechotały, a podłoga zatrzęsła się, jakby coś ogromnego poruszyło się pod kamieniami. W kręgu pojawiły się świeże smugi krwi, rozlewające się powoli, jakby sama ziemia krwawiła. To nie jest wybór, jęknął Harold, to wyrok. Pierdol się ze swoimi wyrokami, wrzasnęła Chloe, chwytając go za kołnierz, to ty wiedziałeś. Ty wiedziałeś i nic nie mówiłeś. Chloe, Katherine szarpnęła ją w bok, odciągając od starca, to niczego nie zmieni. Musimy znaleźć inne wyjście. Cień w kręgu podniósł głowę. Nie miał oczu, ale wszyscy poczuli, jak spojrzał im prosto w duszę. Jego głos rozlał się po sali jak szum krwi w uszach. Jedno życie za wszystkie. Sara upadła na kolana, trzęsąc się cała. Daniel stanął przed nią, osłaniając ją własnym ciałem. Nie dotkniesz jej, warknął, nieważne, czym jesteś. Cień uniósł rękę, a łańcuchy na ścianach zaczęły się poruszać, wijąc się jak węże. Jeden z nich oplótł ramię Daniela i szarpnął go w stronę kręgu. Daniel, krzyknęła Katherine i strzeliła w łańcuch. Kula przebiła rdzę, ale metal nie pękł, zamiast tego jęknął jak żywe mięso. Harold padł na kolana i zaczął modlić się pod nosem, a jego słowa mieszały się z jękiem kamieni. To musi być z nas ktoś, powtarzał, jeden, by reszta przetrwała. Zamknij się, Katherine.